Hello! Witajcie moi kochani w drugiej części. Dzisiaj, tak jak obiecałam, e, będą to dodatki, kosmetyki, troszeczkę kosmetyków do pielęgnacji. Nie ma tego dużo, myślałam, że <laughs> będzie więcej, ale nie ma tego tak dużo, także będzie dosyć e, krót, krótko, zwięźle i na temat. E, I zacznę może od książek. Książek, książki są tylko dwie, jedna jest moja, e, Jedz i chudnij. Jest to dosyć ciekawa książka, wiadomo, z przepisami, książka kucharska, nic innego. Bardzo mnie zaciekawiły, po prostu zainteresowały te obrazki, bo są fajne, kolorowe. Przepisy też są dosyć ciekawe, bardzo proste, jeszcze nic tego nie gotowałam, nie przygotowywałam, także okaże się, zobaczymy. Wygląda dosyć pysznie, także zachęciło mnie to do, do kupna tej książki. Cena tej książki była bardzo niska, bo to było dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Biedronce. Także w Biedronce naprawdę dosyć często można znaleźć fajne książki w bardzo dobrej cenie. Wcześniej właśnie kupiłam Sekret, który os- ostatnio widziałam później w Empiku. W Empiku ten Sekret kosztował trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, a w Biedronce też dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dosłownie te samo, to, to samo wydanie, ta sama, ta sama treść, wszystko identyczne. Nie wiem, od czego to zależy, ale w Biedronce naprawdę jak jest ten dział z książkami, ten taki koszyczek, to warto tam zajrzeć. Także ja sobie wybrałam tą książkę, przepisy są, tak jak mówiłam, dosyć ciekawe, zdrowe. Fajne jest, że jest podana właśnie kaloryczność na dane, na dane danie, także można sobie określić dzienne spożycie, tak, kalorii i wybierać ewentualnie wtedy dania. Także to by była ta książka, świetne obrazki, serdecznie Wam polecam. Drugą książkę wybrał sobie mój narzeczony, też z Biedronki, też cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to Swojska biesiada. Wiadomo, jak facet lubi sobie pojeść, lubi też gotować, także, także tutaj już są przepisy bardziej skomplikowane, natomiast obrazki również są świetne, bardzo ładnie zrobione jakościowo, kolorystycznie. Także to są te dwie książki i kolejną rzeczą z Biedronki, też typu książka, jest to przepiśnik. Przepiśnik, normalnie <laughs> zakochałam się w tym przepiśniku, ma cudowne kolory, pastelowy, niebieski, miętowy, truskawki na, na okładce. Tutaj ma taką truskawkę, gumeczkę, która właśnie jest fajna, bo to się Wam nie otworzy, jeżeli tą truskawkę włożycie w to miejsce, gdzie powinno być. Także to wygląda tak. W środku jest, wiadomo, bardzo dużo miejsca na przepisy. Kartki też są, jak widać, kolorowe, różowe, niebieskie, fioletowe. <laughs> Naprawdę jest to przeurocze. Są miejsca właśnie na przepisy, na przekąski. Później mamy chyba, tak, zupy, obiady, palce lizać. Później są też sałatki. Miejsce jest też na włożenie. Tutaj właśnie są kieszonki, żeby włożyć sobie na przykład, nie wiem, czy przepisy z gazety, czy skądś tam oczywiście wpisać. I też jest, są naklejki i miejsce, żeby przykleić te przepisy. Także bardzo fajna, kolorowa, kolorowa książka, zeszyt, nie wiem jak to nazwać, po prostu przepiśnik. Na pewno mi się przyda.
Na początku też jest kilka, kilka przepisów, także to by było to. I to kosztowało, nie pamiętam dokładnie, ale około między dwadzieścia a dwadzieścia pięć złotych, także dwadzieścia trzy chyba albo dwadzieścia cztery złote. Także to było to. Teraz może przejdę do kolorówki. Tak jak mówiłam, nie ma tego dużo. W Polsce <laughs> nie było szału zakupów. Także pokażę Wam szybciutko to, co udało mi się kupić i dorwać. I tak, na początku będą to e, dwie konturówki do ust z Essence Lip Liner i to jest w kolorze, nie przygotowałam się, nie przeczytałam <laughs> wcześniej, numer jedenaście In the Nude. To wygląda, o, może coś tam widać. Pokażę Wam może na ręce, jak to się prezentuje. Jest taki zwykły beżowy, bardzo naturalny kolor. I druga konturówka jest to o numerze piętnaście Honey Berry i to jest już naprawdę taka intensywna, ona nie wygląda, tutaj wygląda troszeczkę mniej intensywna niż jest naprawdę. Ja mam ją dzisiaj właśnie na ustach. Jak widzicie, prezentuje się nieziemsko, przynajmniej mi się podoba. Jest to jedna z moich najciemniejszych konturówek, pomadek do ust, jakie posiadam i naprawdę bardzo mi się podoba. I kupiłam sobie jeszcze jedną pomadkę z Essence. Jest to pomadka o numerze zero trzy Come, Come Naturally. I ona wygląda, jest w takim kolorze. Pokażę może Wam też na ręce. Ta już jest bardziej świecąca, tamte są e, matowe. Jest taki kolor, to już też jest kolor bardziej naturalny, ale, ale tak jak mówię, on wpada po prostu w taki jakby fiolet. Fakt, usta wyglądają troszeczkę sino po zastosowaniu tej pomadki, ale mi taki efekt się podoba, nie przeszkadza, także z tej też jestem bardzo zadowolona. Kolejnym produktem jest podkład Bourjois Healthy Mix. Jak wiecie, jest bardzo dużo opinii, recenzji na temat tego podkładu na YouTubie, dlatego też chciałam wypróbować to na własnej skórze. I ogólnie powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, efekt jest naprawdę bardzo fajny, do codziennego użytku jak najbardziej się nadaje, krycie jest średnie, buzia się potem nie świeci, gdzie ja mam zdolność do przetłuszczania się twarzy, wiadomo, tutaj w strefie T. Um, problem jest tylko jeden z tym podkładem, że odcień jest troszeczkę za jasny. Co prawda pani pomagała mi wybierać, pani ekspedientka pomagała mi wybierać e, ten kolor. No i jak się okazało później w domu po nałożeniu na całą twarz, okazało się, że jest jednak troszeczkę przyjasny, moja twarz jest za blada. Dlatego e, ten mój wcześniejszy podkład, który używałam, on był już troszeczkę przyciemny teraz dla mnie, bo wiadomo, była zima, ta cera jest bardziej blada, teraz będzie lato, to może się troszeczkę opalę i wrócę właśnie tylko do tego podkładu. Podkład, o którym mówię, jest Affinitone z Maybelline'a o odcieniu dwadzieścia cztery Golden Beige. I właśnie po pomieszaniu tych dwóch podkładów, ten jest w odcieniu pięćdziesiąt jeden numer, Light Vanilla. I po pomieszaniu tych dwóch podkładów naprawdę efekt jest bardzo fajny, kolor mi odpowiada wtedy. I też dzisiaj mamy na twarzy to duo, dlatego, dlatego uważam, że dlatego <laughs> uważam, że wygląda to dosyć ciekawie, używam tego codziennie.
I ogólnie jestem zadowolona. Także e, teraz przejdę już do pielęgnacji. Też po dość częstych opiniach, recenzjach e, postanowiłam kupić e, oczyszczanie Ziaja pasta do głębokiego oczyszczania twarzy przeciw zaskórnikom. I powiem Wam tak, wiadomo, oczyszczanie wysypało mnie potem strasznie, ale chyba jest taki tego zamiar. Ogólnie jestem zadowolona, bo faktycznie buzia potem jest ściągnięta. To jest też taki jakby peeling, ma tam drobinki, można sobie masować, zedrzeć ten stary naskórek. I potem mato, skóra jest naprawdę matowa, oczyszczona po nałożeniu kremu, wygląda bardzo świeżo. Także jestem zadowolona, teraz już po dłuższym, bo już używam tego z trzy tygodnie i używam tak dwa, trzy razy w tygodniu, też nie za często. I już te wypryski zaczęły ustawać, <laughs> także jestem z tego zadowolona. I myślę, że także, że, że jest godny polecenia, tak jak są opinie pozytywne, tak mi on też się bardzo spodobał. I dalej mamy coś do włosów, jest to Garnier Fructis, gęste i zachwycające. Jak wiecie, ja lubię kosmetyki do włosów, lubię testować, wypróbowywać, cały czas szukam swoich idealnych kosmetyków. Dlatego też postanowiłam sobie spróbować to. Jest to maseczka, tak, odżywcza maska. Jej nie trzeba zbyt długo trzymać na włosach, tylko tak jak odżywkę nakładamy, nie wiem, kilka minut, tyle ile bierzemy prysznic, spłukujemy, wychodzimy i gotowe. Kolejnym kosmetykiem do włosów jest L'Oreal Elseve, eliksir ożywczy, unikalne połączenie sześciu olejków kwiatowych, wygładzenie i blask. Um, powiem Wam, olejki ja bardzo lubię, właśnie zwłaszcza te nieobcią- nieobciążające, bo większość z nich niestety, ale przetłuszcza włosy. Ten sprawdza mi się bardzo fajnie, jak widzicie, co prawda nie użyłam go jeszcze dużo, ale już coś mogę na, ten, na, na jego temat powiedzieć i ogólnie jestem zadowolona, faktycznie włosy są po nim miękkie, e, gładkie, także myślę, że efekt zamierzony jest uzyskany. I już praktycznie ostatnią rzeczą, co chodzi o pielęgnację. Wiadomo, teraz fit jest trendy, odchudzanie, diety, ćwiczenie, w sumie co jest bardzo dobre, bo to na pewno każdemu wyjdzie na zdrowie. Lepszy jest taki trend niż palenie, picie czy coś w tym stylu, bo to nikomu na dobre nie wyjdzie. Także fajnie, że moda jest teraz na, na bycie zdrowym, by, by, bycie fit, co, co też mi się bardzo podoba. Też coś próbuję robić w tym kierunku, <laughs> także, także z tym zamiarem kupiłam właśnie, jest to serum redukujące tkankę tłuszczową Size Down, antycelulitowe. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Jest to Eveline. Co prawda ja już dużo kosmetyków Eveline z tej serii, bo też płaski brzuch, jakieś tam ujędrnienie pośladków, brzuch, uda. Dużo używam takich kosmetyków, szczerze mówiąc nie wiem, czy one <laughs> działają, czy nie. Wiadomo, jak się to idzie w parze z dietą i z ćwiczeniami, to te, to jest tylko i wyłącznie taki wspomagacz, żeby ujędrnić tą skórę, żeby ona jakoś e, wróciła do starych rozmiarów.
I to jest to, jest to, szukam czegoś z efektem rozgrzewającym, jak wiadomo, jeszcze wieczorem nie jest aż tak ciepło, żeby się chłodzić, szukam czegoś <laughs> na e, rozgrzanie, jest to niestety efekt chłodzący, ale jeszcze mam stary z rozgrzewającym efektem, także na razie będę docierać ten stary. I teraz ostatnią rzeczą, muszę tutaj chwycić, e, którą jestem po prostu zachwycona, jest to najnowszy mój zakup, kupiony po prostu kilka dobrych dni temu, ale już zdążyłam go wypróbować i jest to nic innego, jak Wam pokażę, jest to twister, na którym się staje i po prostu tak sobie się obracamy. Ten twister jest o tyle dobry, bo też tutaj właśnie ma takie dotrzymanie rąk, czyli możemy też sobie spokojnie ćwiczyć ręce, przód, tył. No i wiadomo, to obracanie. Fakt, tak jak czytam opinię, łapie przy tym kolka. Co prawda nie jest to aż takie uciążliwe, też nie można się po prostu przemęczać. Słyszałam na początku pięć minut i postaram się do tego, do tego dostosować, później po prostu zwiększać co dwie minuty, co ileś tam minut. Staram się na tym ćwiczyć codziennie, działa to na boczki, jak zrobimy to troszeczkę przy przysiadzie, te obracania to też na uda, na pośladki i głównie tutaj do pasa i od pasa w dół, talię, że to pięknie rzeźbi talię. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzało, mam nadzieję, że później będę mogła się pochwalić jakimiś efektami. I tyle, kochani, to by było na tyle. Miałam dużo przerw, dzisiaj mój sprzęt po prostu mnie zawodzi i robi niemiłe niespodzianki, także mam nadzieję, że jakoś to uda mi się złożyć i wrzucić. Mam nadzieję, że filmik się pojawi w weekend, także ja Wam życzę miłego popołudnia, zależy, zależnie od jakiej pory dnia oglądacie. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Na razie, hej!